Spotkania z dziećmi to jest zawsze coś wspaniałego. Myślę, że to jest jeden z powodów, dla których gramy, dla których trenujemy, dla których chcemy to robić jak najlepiej, ponieważ przede wszystkim no, mi zależy na tym, aby jak najwięcej dzieci do koszykówki wprowadzić, aby jak najwięcej dzieci się ruszało. Ja to osobiście bardzo lubię, mam nadzieję, że te spotkania będą częściej i więcej, bo to jest coś naprawdę bardzo ważnego.
Dla klubu Trefl Sopot też jest bardzo ważną sprawą, aby być jak najbliżej lokalnych społeczności. Sopot jest małym miastem, w którym bardzo łatwo jest żyć blisko siebie, dlatego bardzo dbamy o to, aby jak najczęściej koszykarze spotykali się z młodzieżą w szkołach. Zależy nam również na tym, aby przekazywać wartości, które niesie za sobą sport, a także program One Team, który wspólnie z Motorolą tutaj prowadzimy, czyli szacunek, współpraca, zaangażowanie, także dbanie o zdrowie i zabawa.